Przełożony jest właścicielem ziemi wokół państwa chaty. I to tutaj zbudujemy państwa dom. Wejdziecie państwo w posiadanie ziemi i rzecz jasna domu po jego ukończeniu. Lecz jest jeden warunek. Muszą opuścić państwo ten teren i przenieść się do nowego domu.
I to wszystko? Nie chcę niczego w zamian?
Pieniądze nie grają roli dla mego pracodawcy. On jest artystą. Pragnie wyłącznie satysfakcji stworzenia.
Ten Van Schunbik był przyjacielem mego ojca. Wszyscy w okolicy na pewno będą nam zazdrościć. Będziemy jak jasny promień światła na wzgórzu.
Niestety pan Van Schundbik jest dość niecierpliwy. Dlatego potrzebuję państwa zgody na piśmie od razu. Także tak.